Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Ostateczne zaćmienie 8 kwietnia. Ilość wydarzeń biblijnych tego dnia jest przerażająca. Materiał 5 kwietnia 2024 roku. Z tego co widziałem, to się chyba będzie nadawał ten odcinek na YouTube'a, to mi się wydaje. Dzisiaj raczej już nie będę jako trzeci dawał. Umieszczę go jutro, 6. Zapraszam serdecznie, bo dzisiaj będą dwa inne. Na kolejny odcinek zapraszam, a więc za chwilę zaczniemy. Kiedy to ostatnio jeden miesiąc był tak ekscytujący, na początku kwietnia w internecie unosi się atmosfera oczekiwania i to nie tylko z powodu wielkiego amerykańskiego zaćmienia słońca, które odbędzie się 8 kwietnia. W ciągu ostatnich kilku dni, czyli pojutrze, tak pojutrze, dzisiaj piątek, sobota, tak to chyba wygląda w ciągu ostatnich kilku dni wiele osób słyszało i czuje się, że wydarzy się coś naprawdę wielkiego. To prawie tak, jakbyśmy wszyscy wstrzymali oddech w oczekiwaniu na upadek kolejnego domina. Chaos grozi wybuchem na całym świecie, a tymczasem znaki na niebie dosłownie wzywają nas do zwrócenia uwagi. Poniżej znajduje się 8 bardzo nietypowych wydarzeń, które będą miały miejsce w kwietniu. A więc to raczej 8 to chyba w poniedziałek wychodzi. Dzisiaj jest 5, no to trochę się pomyliłem. 1. Na początku kwietnia cudzysłów diabelska kometa stała się widoczna gołym okiem na półkuli północnej. Kometa 12 P Points Brook, znana również jako cudzysłów diabelska kometa i cudzysłów matka smoków, jest obecnie widoczna na nocnym niebie półkuli północnej, oferując wyjątkowy spektakl zarówno amatorom, jak i profesjonalnym astronomom. Ta kometa typu Halleya, krążąca wokół Słońca co 71 lat, posiadająca jądro o średnicy około 30 km, znana jest z imponujących wybuchów gazu i pyłu podczas podróży przez wewnętrzny układ słoneczny. To pierwszy raz od 71 lat, kiedy można zobaczyć tę kometę gołym okiem i będzie ona nadal widoczna dla mieszkańców półkuli północnej w nadchodzących tygodniach. 2. 4 kwietnia, czyli wczoraj, Będzie to chyba przedwczoraj, bo to będzie dzień później z poślizgiem opublikowane. Odbyło się niezwykłe ustawienie czterech planet. Zaledwie 4 dni przed wielkim amerykańskim zaćmieniem Słońca w 2024 roku. Obejmuje ono cztery planety: Wenus, Neptuna, Saturna i Marsa. Planety ustawiły się w jednej linii na porannym niebie. Wenus, Saturn i Mars są widoczne gołym okiem, ale aby zobaczyć Neptuna, potrzebny był teleskop lub dobra lornetka 3 lub może i smartfon, bo można zbliżyć, no to chyba też to i owo można zobaczyć. 3. 8 kwietnia 7 innych planet w naszym Układzie Słonecznym utworzy linię prostą na niebie wraz z Słońcem i Księżycem. Patrząc na wschód od Jerozolimy, zostało to odkryte przez Rachel Baxter, a poniżej znajduje się grafika tej cudzysłów linii na niebie. Pewnie ta. 4. Również 8 kwietnia CERN planuje uruchomić wielki zderzacz hadronów. Największy i najpotężniejszy na świecie akcelerator cząstek zderzy protony 8 kwietnia w poszukiwaniu niewidzialnych cząsteczek, które potajemnie napędzają nasz wszechświat. Teorie sugerują, że istnieje 17 różnych grup cząstek, a Europejska Organizacja Badań Jądrowych, lepiej znana jako CERN, potwierdziła istnienie jednej z nich w 2012 roku za pomocą wielkiego zderzacza hadronów LHC. Teraz zespół ponownie uruchomił LHC w nadziei na odkrycie kolejnych tajemnic wszechświata, zwłaszcza ciemnej materii. Dlaczego CERN zdecydował się to zrobić akurat 8 kwietnia? Powiedziano nam, że planują wystrzelić cząstki cudzysłów przez tunel o długości 17 mil z prędkością bliską prędkości światła, aby odtworzyć warunki sekunda po wielkim wybuchu. To niekoniecznie brzmi jak dobry pomysł. Miejmy tylko nadzieję, że nic nie pójdzie źle. 5. Najbardziej oczekiwanym wydarzeniem w kwietniu jest wielkie amerykańskie zaćmienie Słońca w 2024 roku, które USA Today nazywa cudzysłów astronomicznym wydarzeniem dekady. Niecałe 4 dni dzielą nas od astronomicznego wydarzenia dekady, całkowitego zaćmienia Słońca, które w poniedziałek 8 kwietnia uświetni niebo nad całym krajem od Teksasu po Maine. Oczekuje się, że miliony ludzi będą podróżować, aby zobaczyć ten spektakl, który przyciągnie również naukowców z całego kraju, aby zbadać jego wyjątkowy wpływ na Ziemię i jej atmosferę.
6. Gdy zaćmienie Słońca przejdzie nad Ameryką 8 kwietnia, NASA wystrzeli 3 rakiety, cudzysłów, w cień Księżyca. NASA ogłosiła, że wystrzeli 3 rakiety sondujące w cień Księżyca podczas częściowego zaćmienia Słońca w Ameryce Północnej w poniedziałek 8 kwietnia. Całkowite zaćmienie Słońca obejmuje część Meksyku, 15 stanów USA i Kanadę o szerokości 115 mil, a częściowe zaćmienie w obu Amerykach spowoduje nagły spadek światła słonecznego. Z jakiegoś dziwnego powodu NASA zdecydowała się nazwać ten projekt imieniem wężowego bóstwa, które było popularne w starożytnym Egipcie. Projekt Agencji Kosmicznej Atmospheric Perturbations Around the Eclipse PARF zbada, w jaki sposób spadek światła słonecznego i temperatury wpływają na górną atmosferę Ziemi. Według NASA nazwa APEP pochodzi od wężowego bóstwa ze starożytnej mitologii egipskiej, arcywroga słonecznego bóstwa Ra. 7. Złowieszczo wielkie amerykańskie zaćmienie Słońca w 2024 roku w dniu 8 kwietnia zakończy gigantyczny cudzysłów X nad strefą uskoku New Madrid, który rozpoczął wielkie amerykańskie zaćmienie Słońca w 2017 roku. 8. W kwietniu nadchodzi cudzysłów apokalipsa cykad po raz pierwszy od czasów prezydentury Thomasa Jeffersona, cudzysłów miliardy, a nawet biliony cykad pojawią się jednocześnie w 17 stanach, powiedział Chris Simon, profesor na Wydziale Ekonomii i Biologii Ewolucyjnej UConn. Stada 13 i 19 żyją pod ziemią odpowiednio od 17 i 13 lat. Wkrótce wyłonią się w tym samym czasie po raz pierwszy od 221 lat. Co przerażające, pojawienie się tych dwóch grup nałoży się na siebie w centralnym Illinois. Większość z nas już wie, że ścieżka wielkiego amerykańskiego zaćmienia Słońca w 2024 roku pokrywa się ze ścieżką wielkiego amerykańskiego zaćmienia Słońca w Illinois w 2017 roku. Czy ktoś próbuje nam coś powiedzieć?
Oprócz wszystkiego, o czym już informowałem, wiele osób w mediach społecznościowych spekuluje, że ofiara z czerwonej jałówki może nastąpić w kwietniu. Jak dotąd nie udało mi się jednak znaleźć żadnych solidnych dowodów na to, że taka ofiara jest bliska. Jak wspomniałem we wcześniejszych artykułach, czerwone jałówki, które zostały przetransportowane ze stanu Teksas do Izraela w 2022 roku, muszą zostać wykorzystane, zanim będą zbyt stare, aby się zakwalifikować, a kapłani, którzy złożą ofiarę, są gotowi do pracy. CBS News poinformowało wcześniej, że cudzysłów ogromny ołtarz został wzniesiony w celu złożenia ofiary z czerwonej jałówki. Gigantyczny biały ołtarz czeka, gdzie zostaną spalone na działce z widokiem na Górę Oliwną w Jerozolimie. Mamo powiedział, że ceremonia musi zostać przeprowadzona w miejscu, gdzie stała starożytna druga świątynia, dopóki nie została zniszczona przez Rzymian w 70 roku naszej ery. Niestety ten raport CBS News nie był dokładny. Według Israel 365 News ołtarz, który CBS News pokazało światu, jest jednym modelem używanym do cudzysłów odtworzenia nabożeństw świątynnych i celów edukacyjnych. Struktura na filmie jest modelem ołtarza, jaki stał w świątyni. Rzeczywisty ołtarz musi być wykonany z kamienia. Model znajduje się w Micpe Jericho i jest używany do odtwarzania nabożeństw świątynnych i do celów edukacyjnych. Nie jest wykonany z kamienia i nie może być używany do nabożeństw świątynnych. Tak więc CBS News pomyliło się co do ołtarza, a wielu z nas dało się nabrać na ich raport. To by było wszystko. Akurat się nadaje na YouTube. To będzie umieszczony 6 kwietnia 2024 roku na YouTube. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!